Wirtualna rzeczywistość to nie jest przyszłość, to jest już teraźniejszość.
Jestem przeszczęśliwa, że nasze przedsięwzięcie Akademia Rozwoju Przemysłu 4.0 spotkało się z tak dobrym odzewem. Mieliśmy tutaj dzisiaj około 100 przedsiębiorców, zarówno z małych, jak i średnich firm. Pokazaliśmy kilka ciekawych wdrożeń, zarówno przemysłowych, jak i pokazaliśmy kilka rozwiązań HR-owych.
Wdrożenia VR mają nieskończone możliwości, szczególnie w obszarze szkoleń, marketingu, prezentacji produktu czy produkcji.
Wirtualną rzeczywistość możemy wykorzystać w wielu różnych aspektach, jeżeli chodzi o procesy HR. Po pierwsze, rekrutacja. Po drugie, onboarding, czyli wdrożenie pracownika. Po trzecie, szkolenia, rozwój, utrzymanie. No i w końcu employer branding.
To, co wyróżnia szkolenia VR, to przede wszystkim ich efektywność sięgająca nawet 95% zapamiętywalności. To również optymalizacja kosztów, ponieważ raz poniesione skutkują możliwością odbywania treningu wielokrotnie, nawet przez lata. Treningi mogą być też update'owane o innowacje, które państwo czy też przedsiębiorstwa wprowadzają. A trzecia to oszczędności osobowe i oszczędności czasowe.
Kluczowe jest odwzorowanie pewnych procesów i koncepcji, które możemy zrealizować w warunkach kontrolowanych, zamiast realizować je w rzeczywistości, gdzie jest to droższe albo bardziej niebezpieczne.
Nie wiedziałam, że w ogóle jest to możliwe, żeby wczuć się aż tak realistycznie w to, co się robi. Mogłam obracać się w lewo, w prawo i po prostu odczuć się, jak ja czuję się w danym miejscu, tak na żywo, jak to wszystko się odbywa.
Czułem się jak pierwszy człowiek na Księżycu. Miałem możliwość poruszania się, oglądania w 360 stopni zarówno planety Ziemi, jak i gwiazdozbiorów. Również mogłem wykonywać różne zadania, które pojawiały się w trakcie poruszania się po Księżycu.
Najciekawsze były rozważania dotyczące roli człowieka i jego stosunku do technologii. Zauważyliśmy, że technologia jest przede wszystkim narzędziem, a po to, żeby te rozwiązania mogły być wdrożone, musimy przede wszystkim dobrze skomunikować się z ludźmi, którzy mają je wdrażać.
Trudno pogodzić dzisiaj również kompetencje pracowników i je odpowiednio dopasować do tych technologii. Dzisiaj też widzimy świat, dwa różne światy. Ludzi młodych, którzy przychodzą i w łatwy sposób adoptują się do tych technologii, wykorzystują je coraz lepiej, a po drugiej stronie ludzi doświadczeni pracownicy, którzy po kilkadziesiąt lat pracują w danej organizacji, pewne czynności wykonują tak samo przez wiele lat, im trudniej się przestawić.
To jest otwarcie na przyszłość tak naprawdę. I moim zdaniem ktoś, kto nie skorzysta w tym momencie z tych nowych technologii, będzie bardzo opóźniony i może wypaść z rynku. I to jest przede wszystkim podstawowa kwestia, która dla nas była decydująca w kontekście wyboru VR-u i implementacji VR-u u nas w firmie.
Wszyscy mogli się dowiedzieć, z czym będzie związana nasza przyszłość, jakie są wymagania stawiane przez Przemysł 4.0 i jak należy się dopasować do tych wymagań.
Mam nadzieję, że wszyscy, którzy uczestniczyli w naszej konferencji, wyszli stąd zainspirowani do tego, aby te rozwiązania zastosować w swojej praktyce biznesowej.